Siemano ziomeczki, z tej strony ja, Spindy. W dzisiejszym odcinku łowimy ryby na odusznym stawie prywatnym. To jest staw prywatny i to są głównie karasie. Jest jeden karp i jeden lin. I ten karp to jest 2 kilo ogólnie. No i w dzisiejszym...
Jeden duży bączek.
Tak, i dzisiaj... Nie, jest dużo bączków. I to są ogólnie karasie srebrzyste, bączki, słonecznice i duży. I dzisiaj jest u mnie gość, jest to pan Borys. Przywitaj się. No i łowimy właśnie z panem Borysem. No ja zakładam staw, staw, Boże. Ja zaraz założę wędkę, to jest moja wędka. Taka Predator z Decathlona chyba, bo dostałem ją na święta. I łowię na taki spławik. Taki zestaw. Więc ja robię cięcie, zakładam robaka i wam pokażę. I zarzucam i widzimy się przy pierwszej rybie. Kropka, tak. Dobra, więc to jest mój zestaw i on leci do wody. Jak widać, zarzuciłem już, tam jest mój spławik, to właśnie tam jest spławik i mam już chyba branie. Tak, mam już branie. Zgaduję, że to jest karaś, więc zaraz zatnę i widzimy się przy holu lub jak już ją wyjmę, zobaczymy. Nie, dobra, nie wiem. Zaciąłem, ale niestety nic nie było, więc czekam dalej i chyba znowu, o kurde, znowu się coś dzieje. Wezmę może trochę odsunę ten statyw. Dobra.
Aha, liść.
Coś tam chyba się dzieje. Dobra, a to jest moje stanowisko ogólnie. Wędka, plus rower pana Borysa. No, pan Borys zarzucił na drugi koniec stawu, więc my czekamy. Jest taki karasek.
Taki maluśki.
O, weź go tak pokaż, tak na rączce. O.
Kurde, śliski.
Dobra, wypuść go. No i właśnie mam pierwszą rybkę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo jeśli wbijecie 15 łapek w górę, kolejny odcinek z wędkarstwa. Więc wyjmiemy się przy kolejnej rybie. Ja to mam tu mam właśnie spławik. O, właśnie mam branie, właśnie uchwycone branie na kamerze. I będę zacinał chyba. Dobra, wezmę sobie tutaj ten statyw. A to zaraz, jeszcze chwila. Sądzę, że znowu jest zaraz nagrywanie. Na razie ja złowiłem Andrzeja, czyli żabę. Oczywiście żabka leci do wody, ok? Żabunia, przywitaj się. O, poszło. No, więc na razie tylko to złowione, ale ja mam ciągle branie, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, dobra, mamy rybę. To jest karaś, ale taki malutki, ale jest. Zobaczcie jaki...
Ty sam co ja!
Nie, nie ten sam. Patrzcie, na czerwonego robaczka. Taki kar, więc odhaczamy go i do wody. Potrzymaj wędkę.
Poczekaj, daj mi na chwileczkę. Muszę coś zobaczyć. Nie, nie ten sam.
Dobra, zaczynamy. Jesteśmy?
Tak.
Dobra, mam kolejną rybę. I to jest chyba karaś. Tak, karaś.
Tak.
Ale walczy, fajnie walczy.
U, ale fajnie haka tym okonem.
Właśnie, weź go.
Dobre.
Tak. Okej, i go podnosimy.
Fajny nawet.
Wow, wywróciłem się.
<laughs> Zobacz jakie...
Dobra. Ale ładny.
No ładne.
Ale ładny. Są tu większe. Dobra, weź trzymaj mi wędkę.
Spoko.
Czy tak, żeby widzowie widzieli tego karasia. O, o! Idealnie. Oczywiście go tutaj od razu nie chcę go męczyć, ale ładny. Powiem wam szczerze, bardzo ładny. Dawno tutaj takiego nie złowiłem. Patrzcie, odhaczamy. Ledwie to się zahaczył. Czyli on mi tak brał. Dobra. To ogólnie już będzie koniec odcinka, ponieważ już się zwijamy. Ale zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie. To tutaj właśnie bo takie karasie się przyjeżdża. Ta, patrzcie. Widzicie, jaki ładny. Dobra. Ja go wpuszczam do wody i już się żegnam. Dobra, to już wszystko na dziś. Pamiętajcie o łapce w górę, subiku. Tu macie właśnie guzik subskrypcji. I pamiętajcie, że 15 łapek w górę i kolejny odcinek z podcastu. Więc ja się żegnam. Cześć!
Siema.